Ja myślę, że rzeczą niezwykle trudną jest wspieranie rodzin w dzisiejszych czasach, ponieważ wszyscy dostrzegamy, że nadchodzi kryzys gospodarczy, mamy galopującą inflację i firmy kalkulują swoje zyski. I to, że one chcą się dzielić swoim zyskiem z mieszkańcami, bo przecież rezygnują z części swojego zysku na rzecz mieszkańców, jest rzeczą niezwykle chwalebną i jesteśmy im za to bardzo wdzięczni, bo myślę również, że mieszkańcy im się odwdzięczają systematycznością korzystania z tych usług. Są wierni, a wierność klienta w dzisiejszych czasach też jest dużą wartością. Tym niemniej jednak uważam, że miasto jest winne wdzięczność firmom za to, że są z nami także w tych trudnych czasach. Z tego powodu chcemy im dzisiaj za to podziękować.